Then it's your chance to be ruthless. Hey kid.
Cześć widzowie, witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie z top 10 driftów, czyli 10 klipów, które podbijają driftingowy internet. No jest już jesień, robi się zimno, ale promocje na Eneba nadal gorące. Kodów promocyjnych już nie ma, teraz wystarczy, że jedynie wejdziesz w link z opisu tego filmu. Po wejściu na stronę ukaże ci się wachlarz możliwości gamingowych. Czy to Assetto Corsa, Ultimate Edition zwykła, czy to Forza Horizon 5 z dodatki, czy edycja Deluxe. Te tytuły oraz wiele więcej zobaczysz na eneba.com. Pamiętaj o wejściu w linki, które masz w opisie. Wyspani? Wyspani, najedzeni, pewnie już po obiedzie albo już nawet i po kolacji. Także możemy lecieć 10 klipami. Dzisiaj mamy 10 starych klipów, także pamiętajcie, w opisie macie napisane, co trzeba zrobić, żeby do mnie taki klip wysłać i bardzo proszę o stosowanie się do tego, bo uprzedzam, że maile, które będą niezgodne z tym, automatycznie trafiają do kosza, gdyż mam ustawioną regułę na mailu, żebyście o tym pamiętali, a ja już wam nie przedłużam, bo pewnie chcecie zobaczyć, co jest na 10. miejscu, no bo przecież poprzedni weekend top 10 nie było. Także, no patrzcie. 10. miejsce Toyota AE86, użytkownik o niku Light i mamy 5M. Dlatego na miejsce 10, przepraszam, bo no nie jest moim zdaniem nic trudnego w driftowaniu tutaj. A no i klip jest super ultra krótki, także nawet mówiąc to, co teraz mówię, nie zdążyłem powiedzieć w 100% jego długości klipu, więc oglądacie go drugi raz. Dzisiaj Light na miejscu 10. Dziękuję za zgłoszenie. Miejsce 9 przedstawia nam Jakub w S15 w grze Live for Speed. Jest to gra chyba z 2003 roku czy 2006, coś w ten deseń, więc jest ona już bardzo, bardzo stara. No i mamy tutaj drifcik na jakimś parkingu w białej S15. Nie wiem, kolego, na czym grasz, czy jest to kierownica, czy jest to pad, ale wygląda to nawet płynnie, nie? Albo wiem, że też na myszce chyba się nawet driftowało w tej grze, o ile dobrze pamiętam, bo za dzieciaka oglądałem dość dużo filmów na YouTubie, wiecie, za czasów YouTube'a 2007-2008 rok, bo wtedy mniej więcej zaczynałem swoją przygodę w internecie na YouTubie. Także tak mi się kojarzy. No ale możesz, kolego, napisać, kolego Jakub, jak jest naprawdę, czy mam rację, czy jednak nie trafiłem i grasz na kierownicy. No i Forza Horizon 5 na miejscu 8, M Gracz KQ w Toyocie AE86. Także mamy tutaj drifcik na scenie ulicznej Horizon, czyli na tych fajnych kontenerkach, które się świecą LEDami. Ale niestety, no taki fajny ten parking cały nie jest, no bo mamy tą całą muzykę, która mnie osobiście denerwuje i ten parking był fajny, jeżeli nie ulepszyliśmy sobie po prostu tego festiwalu.
No ale w momencie, kiedy jest on ulepszony, no to wiecie, no mimo, że jest tam bardzo ładnie, bardzo dużo miejsca na drift, to raczej nikt chętnie tam nie driftuje właśnie ze względu między innymi na tą muzykę. Co do przejazdu tutaj kolegi, no to Forza jak Forza, dzisiaj na miejscu ósmym, bardzo fajnie to nawet wygląda, jeśli chodzi o latanie bokiem, tylko no tak trochę nie rozumiem tej 360, no była tak po prostu tak z czapy zrobiona, dlatego dzisiaj na miejscu ósmym, ale doceniam starania, bardzo fajnie u ciebie wygląda gra i widzę nawet masz dużo FPS-ów. I tutaj co do przejazdu na miejscu siódmym kolegi z Jarus w Assetto Corsie mam ogromny dylemat, bo nie wiem, co mam sądzić na ten temat. No kolega jeździ S15, mamy 360 na środku bardzo szerokiej ulicy i no w sumie po prostu przejście dalej, tak, jakiś boczek tu w prawo, tutaj coś w lewo, no ale konkretnie kolega no nic nie pokazał, nie? W sensie nie wiem, w jakim kierunku on jedzie, czy to jak on jeździ to jest planowe, czy to jest kompletnie przypadek i jedzie po prostu tam, gdzie go poniosło. No nie mam pojęcia, dlatego jest to na miejscu siódmym. Może wy podczas oglądania tego filmu, język mi się plącze, wymyślicie coś lepszego i mi powiecie w komentarzach, o co tutaj mogło chodzić. Na miejscu szóstym mamy Entera w Lancerze Evo 10 na customowej mapie w Forzie Horizon 5. Bardzo fajnie to wygląda, jest to pewnie jakaś imitacja górskiej trasy, nie wiem, jakieś Initial D Talk i tego typu rzeczy. Bardzo fajnie w ogóle graficznie wygląda, kurde, mam wrażenie, że u was te Forzy wyglądają o wiele lepiej niż to, jak ja gram na kierownicy, na streamach, czy nagrywam dla was odcinki. No dobra, to pewnie tylko moje placebo. Dobra, wracając do tego, jak kolega tutaj lata, to bardzo fajna trasa, osobiście jej nie widziałem jeszcze, ale pewnie musi być zasobożerna, bo mamy bardzo dużo drzew, a drzewa zabierają dużo grafiki. Dobra, bo ja się znowu skupiłem na tej mapie. A co do przejazdu kolegi, myślę, że za miejsce szóste jest to odpowiedni przejazd. Jesteśmy kwita, dobry przejazd w zamian za w miarę dobre miejsce, więc chyba jest git. Słuchajcie, dzisiaj w odcinku jest przesycenie Toyota AE86, bo mamy tutaj Carloska na miejscu piątym, który znowu kolejna osoba jeździ AE86, ale jest to Assetto Corsa, no i mamy tutaj jakąś trasę górską. No też niestety nagranie krótkie, ale bardzo fajnie to wygląda i kolega chyba jeździ tutaj na jakiejś kierownicy, tak mi się wydaje, no i ma chyba charakter z, wiecie, charakter w sensie bohatera, osobę, kierowcę z Initial D za kierownicą, także myślę, że jest spoczko.
Słuchajcie, Matthew na miejscu czwartym to jest koks totalny, słuchajcie. U niego, jego stanowisko to jest totalny sztos, ma laptopa chłodzonego wodą, jeździ na kierownicy marki Cobra i on jest jeszcze w stanie tak driftować, dlatego dzisiaj kolega Matthew jest na miejscu czwartym. No i macie przy okazji załączone zdjęcie, jak to u niego tak naprawdę wygląda, no bo ja sobie mogę mówić, ale wy nie macie wyobrażenia, jak to wygląda w rzeczywistości, także proszę was bardzo, kolega udostępnił, nawet powiedział, że mam wrzucić, no bo jego stanowisko jest po prostu hitem, nie? Ale to chłodzenie wodą do laptopa mnie rozwalił najbardziej, no bo dość, że chłodzi mu wodą, to jeszcze podwyższa mu pozycję laptopa, także no dwa profity ma praktycznie za praktycznie psie pieniądze, bo ile kosztuje buteleczka wody, nie? I pochłodzi, i potrzyma, także gitara. Juba na miejscu trzecim na Bikierniekach w Mustangu RTR Formuła Drift. No ten Mustang brzmi po prostu prześwietnie, driftuje nim się relatywnie prosto moim zdaniem, no bo sam nim jeździłem na przykład w odcinku z mapą Burnout Paradise, także generalnie trzecie miejsce myślę, że spoko, no bo jeśli chodzi o przejazd, no to zrobił to dobrze moim zdaniem, nie? Myślę, że raczej zgodzicie się ze mną, że no przejechał w sumie te bikerniki zarąbiście, także myślę, że miejsce trzecie zasłużone. No i dobra, Tefalini jest na miejscu drugim. To sobie tak pomyślicie, skoro ten przejazd jest na miejscu drugim, to co kurna jest na miejscu pierwszym? Skoro ten przejazd jest zrobiony moim zdaniem no idealnie. Tefalini do każdej zony się przytula idealnie, każdy drift jest zrobiony z bardzo dużym kątem, no i w sumie wszystko płynnie zrobione, nie? No nie ma się do czego przywalić. Gratuluję ci drugiego miejsca, no ale jednak na pierwszym miejscu to nie jest, nie? No i pierwsze miejsce, powiecie sobie, no ja pierdzielę, na pierwsze miejsce dał Drift Playground. Owszem, ale Castekson, który jest na miejscu pierwszym, dostarczył nam również i nagranie z kamery, w którym widać, jak lata na T300 RS ze zmienionym kołem na koło slajda i wychodzi mu to naprawdę dobrze. Jego drifty wyglądają płynnie, nie mam do czego się przywalić. Owszem, Drift Playground jest prostą mapą relatywnie, więc nie jest nic trudnego na niej latać, ale kolega pokazuje tutaj kierownicę, pokazuje, że nie jest to na żadnym padzie robione, gra ze środka z NECFX-em, także ma tutaj już umiejętności to całkiem spore, bo wychodzi mu to naprawdę dobrze. Bardzo mi się podoba twój przejazd, twój filmik, bo w sumie przejazd przejazdem, ale no ogólnie film mi się twój podoba, który mi dostarczyłeś, no dlatego wrzuciłem go na miejsce pierwsze, bo sobie pomyślałem, że takie staranie się należy jakoś uhonorować i nagrodzić, także miejsce pierwsze dzisiaj należy do ciebie, panie Castekson. O, chyba dobrze przeczytałem.
No i dobra, pooglądali to do domu, ale najpierw zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, bo ja cały czas o tym przypominam, gdyż łapki w górę są ważnym, nieodzownym elementem tego filmu, w sumie każdego filmu na moim kanale. Mam nadzieję, że się podobało, trzymajcie się i widzimy się w następnym filmie na moim kanale, jaki uda mi się wrzucić. Cześć!
What?